I witam was wszystkich serdecznie. Minus jest taki, że nie mam moich itemów. Dlaczego? Bo zasnąłem w realnym świecie i skończyłem grę jakby. Więc moje gry się jakby nie zapisało. A w sensie wszystko się zapisało, tylko nie te rzeczy. Zapomniałem ich wyciągnąć, nie chciało mi się po prostu całego dnia robić. Przecież mamy, wiecie, tutaj granie. Instrukcje możemy dać ludziom, nie? Jakie mam misję w ogóle? Bo ja tutaj troszeczkę jestem, wiecie. Magazyny musimy dać. Dajmy mu to. Niech mnie trochę polubią. Pieniądze jako tako mamy. Magazyn kupię. Dlaczego kupuję magazyny? Trochę głupie, nie? Ale będę robił misję dla nich. Dla Lewiatan. Lewiatan. Wiecie, trzeba tu zrobić sobie przyjaciół. Ja od ciebie kupię magazyn, ci go oddaję. Świetnie. Kogo przeszukujecie? Dragon i Kusarz. Super. W tym czasie mamy czas na sprawdzenie, co my tu poncho, <laughs> pancho, Sancho, pancho. Wezmę sobie to. Stwierdziłem, że może zrobimy sobie. Wiem, że jest takie coś jak koktajl, się zaśmieje. Można zrobić jeszcze fake walla, no to weźmiemy satrament. Można zrobić w tej grze mochaccino, te raczej do picia. A ja bym potrzebował chyba klucze zrobić. Też tak myślę. Drewno by się było fajnie stakować. Talia kart dla kogoś. Nie mam pomysłu, wiecie, na razie. Większych. Tą część będziemy mieli przeszukane. Czekolada, folia, ja to wszystko zabieram. Teraz tak chowam folię, drewno, atrament, zapalniczkę, a to sobie rozdam. Mamy koksa zrobić, pamiętam, to był mój plan. Na początek. Czy ktoś potrzebował czekoladę? Nie. Ile jest tu strażników? Trzech. Strażników jest na tyle, że nie da rady chyba zrobić, wiecie, szajbuski. Tutaj by trzeba zobaczyć, co jest tam w nocy. A, 36. Kurde, jakby uciec z tego więzienia? Muszę na pewno pracę zajumać ziomkowi. Do tego potrzebuję więcej siły i tego, dowalić sobie to do fulla. Dobra, ja marnuję tutaj czas. Spadaj, panie. Dobra, może weźmiemy ten, będzie zaraz praca. Ta, albo tutaj, albo tutaj, nie? To są dwa miejsca, które bym chciał. Tu było przejście, tu jest więzienny schowek, tu jest jeszcze wejście na górę. Ja chcę wiedzieć, co jest na górze ogólnie.
Może tą bibliotekę lepiej, tylko co, bibliotekarza muszę wtedy mieć, tak? Bibliotekarz, asasyn. Trzeba będzie jakoś go tam spierdzielić w tej robocie. Najpierw musimy się wytrenować, a potem zobaczymy. Składana drabina, to nic tu nie ma. Nic tu nie masz, dobra, idziemy się nakoksować dalej. Albo że siłę sobie dowalę do końca. Żeby ją potem tylko delikatnie, wiecie, boostować. Ja nie mam szczerze większego planu. To jest chyba najgorsze i tak właśnie ciężko mi było zacząć nagrywać, bo myślę, kurde, ale nie mam planu. No musiał tylko nakoksić się, napierdzielić wszystkich strażników może, zrobić tutaj, wiecie, burdę wielką. Ćwiczę do zmęczenia, wtedy pójdę przeszukiwać szafki. Jakby zrobić to, że wszyscy mnie kochali. Prawie siła mamy na fulla. Dobra, trzeba było też szafki. To jest GTA, GTA. Sprawdźmy twoją szafkę, panie GTA. Folia. Drewno się przyda. Do podkopów. Chcę zrobić podkop, to będzie to. Dobra, możemy porozdawać trochę tego, bo kurde... Mamy za dużo tych rzeczy, myślę, moim zdaniem. Niech mnie wszyscy lubią, rozdawajmy im rzeczy. Dzięki, no właśnie. Asasyna trzeba rozpierdzielić, żeby jego pracę zarąbać. To możemy też rozdać. Burrito, jest żarełko, to mi się podoba. Kiedy mam w kolacji? Dobra, czas na ćwiczenia. Ja nie mogę ćwiczyć ogólnie. Ja chcę bibliotekarza, muszę zapierdzielić jakoś asasyna, nie? Ale to już się uzbroimy, jak trochę podszkolimy swoją postać, nie?
Dobra, żarcie jest spoko, patrzcie, jak mnie zboostowało. Ja, jaki ja mam plan? Nie mam planu. Kiedy mam zrobić burdę? Na kolację, okej. Dobra, idę stąd, bo już jestem zmęczony. Tam, taram, nic więcej ciekawego nie mówię, dostać się tam. Tu strażnicy nie chodzą też, to jest ta racja. A ludzie mnie nie będą... Chociaż czekaj, tu będzie widać, że ja coś robię. No właśnie, to jest ten minus. Chyba że w bibliotece. Chociaż to jest siatka, więc... Też źle, też źle. A właśnie, jeden punkt siły mi został do wbicia, ja chcę wbić go. Będziemy koksikiem tutaj. Jest stówka. Burrito sobie zabierzemy, magazyn dla jednego ziomka mamy jeszcze. Kto chciał magazyn? Alex, pan Alex, pan Alex przy okazji. Jak cię zobaczymy, to ci damy. Teraz trenujemy szybkość walki. Przejąć więzienie. Ile strażników? 6, 7? Dużo tu było strażników, więc załatwienie ich wszystkich będzie trochę impossible. A mam 49 życia, czemu nie 50? Dobra, to daje 10. Okej. Dobra, jesteśmy nakokszeni. Ty, ja siły dalej nie mam. Co jest? Co za bezsens. Przez siłę miałem. No, jest stówka. Dobra, 50 HP. Mamy stówkę. Czy nam coś to da? Pewnie nie. Ba, ba, ba. Chyba że zrobić podkop. Tutaj podkop byłby o wiele dłuższy, nie? Zrobić podkop pod szafeczką tutaj kolegi, którego nie ma. Co nie? Jeżeli w ogóle można, nie? Dobra, musimy zrobić tu burdy teraz.
Ale strażnik jest silny. Ja pierdzielę, przecież on mnie poklepał jak chciał. Ty, ile on ma statystyki? Panie! Że on jest silny i szybki. Tu nie będzie tak łatwo przenieść z więzienia siłą. Panie Alex, mogę z panem pogadać. Aha, bo ja pana chciałem uderzyć, tak? Dobra, jest robota, ta? Dajcie mi to. Ta, a weźmy to. W swej nieskończonej mądrości architektury do projektu. Na dachu jest generator, okej. Prowizorycznej wyrzutni. Co to kurde prowizoryczna wyrzutnia? Tu jest jeep naokoło. Popierdzieliło was? Jak ja mam to przejść? Dobra, musimy się tutaj dostać. On jest silniejszy ode mnie, nie? Ale musimy zacząć z pałą chodzić. Ta, nabity będziemy, nabici. Inteligencji jeszcze nie mamy, nie? Żeby zrobić zbroi. No dobra. I broń sobie bierzemy. Pielenie zostawiamy tylko na razie po to, żeby te pieniądze sobie zdobywać. Trzeba było pana tutaj sklepać, pana GTA. Tylko on nie chce stamtąd wyjść. I siła mi spada w trakcie grania, to jest najgorsze, nie? Totalnie bez pomysłu, nie? Przed robotą muszę go zgnoić. Następnym dzień. W następnym odcinku to zrobimy. Znaczy w następnym dniu tak naprawdę zrobimy to. Ja muszę jeszcze tą zbroję sobie naklepać. 29 punktów muszę mieć więcej. Czyli muszę mieć jakieś 70, 90. Chyba z 80 punktów inteligencji.
Mówię, ja chcę być tu koksem, ale totalnie nie mam pomysłu, jak to zrobić. Chyba od właśnie bibliotekarza będziemy się kopać. Dobra, zaraz idę też pod prysznic. Czy czekajcie, możemy się przekopać, tak? Jest generator, czyli gdzieś tutaj jest strefa. Jest płot, patrzcie, jest na lewej stronie płot, czyli pod ziemią pewnie trzeba będzie płot jeszcze wypierdzielić z tego, co tak myślę. Czyli będzie trzeba... Mamy tam wejść na dach, więc dobra, na dachu trzeba będzie generator wyłączyć w... Czyli czekajcie. My będziemy musieli się przekopać i wrócić do celi w nocy? Chyba tak to zrobimy. O, ciężko będzie. Orientalnego mam sklepać, tak? Wszelek, dobra, nie ma sprawy. Dobra, jest wieczorny apel. Zobaczmy, co tu się będzie działo. Panie i panowie, czy musimy chować rzeczy, czy nie? Czy apteczka healuje ciebie w trakcie walki? Jowisz i Gothic, super. To my w tym czasie możemy jeszcze się pouczyć. Tyle punktów, ile zdążymy. Znaczy chciałbym te 5 punktów musiał nabić, bo chodzi o tego. Chodzi o to, żeby mieć tą zbroję już na jutro. Chyba będzie idealnie. Dobra, jesteśmy nakokszeni, nie? Dobra, damy radę, damy radę. Tam musimy nakoksić tego pana GTA, spierdzielić go. Lewiatana muszę rozkochać w sobie. Ja jestem nakokszony z bronią. Pan GTA musi dostać w bęcki ode mnie. Szczerze, ja nie chcę robić uwagi strażników, bo nie chcę z nimi się klepać. Jowisz Lewiatan, super. Jest pilnik. Świetnie. Przyda się taśma też. Tylko kurde, nie wiem, gdzie chować właśnie tamtej pracy, bym mógł chować to wszystko na ziemi, nie? To jest ten plus. Pączkę sobie wezmę.
Becz, o Jezu, pany, ile to jest rzeczy. Schowajmy sobie te rzeczy. To sobie zostawmy. Musimy kochać Lewiatan i Gajnik. Gajnik i Lewiatan muszą nas lubić. Lewiatan i Gajnik. Dobra, to Gajnik, ty dostaniesz ode mnie to. Nie chcę, nie chcę. Ja się boję itemów stracić, wiecie? Dobra, wyjdę i będę czekał na naszego kochanego pana GTA, żeby mu dokopać. Nie jestem jeszcze najlepszym koksem, no ale to nic. Napierdziel nie może przyjść do pracy. Tkaniny. Trzeba mu się ubrania robić, dobra. Krawiec, pan krawiec. Muszę mieć krawca. Ja też stracę pracę moją, ale to nic. <laughs> Też stracę robotę, ale to nic. Ja mogę stracić. Chociaż mogę moją zrobić chyba robotę, szybko zdążę. Burrito. Dobra, ja sobie zarobiłem. Tego pana nie damy mu dojść do roboty. Powinien stracić robotę. Jeszcze masz tą czekoladę. Bierzemy ciebie, wypierdzielasz, nigdzie nie idziesz, kurde. Mi się życie zregeneruje, ale ty nie masz tej roboty dostać. Ta, muszę go tak długo odwalać, aż on straci w końcu tą robotę.
Pałuję go tu w rogu, nie? On mnie nie będzie nienawidził. Szkoda, dobrze, że to jest jakiś tam GTA, nie jakiś świecie. Lewiatan na przykład. O Lewiatan, ja cię I love you, masz jedzonko. Nie wiem, czy to cię tam cieszy, ale... Jest. No i super. Czas na ćwiczenia. Mniam, mniam, mniam. Możemy... Doćwiczymy szybko tą siłę, jak była. Dobra, jest stówka. Dobrze nam idzie. Mamy już naszą pracę, którą chciałem. Tam będziemy musieli znieść rzeczy w ogóle. Czyli musimy w jakiejś nocy iść włączyć generator, żeby przeciąć te kraty na dole pewnie. Albo też wrócić do domku. Spokojnie. Pan GTA mnie nienawidzi. Dobra. Ty, masz to, żebyś tam się, nie wiem, ucieszył. Ja zobaczyć muszę jeszcze inne kraty, panie GTA. On mnie nie lubi, więc tak mogę mu nakopać. Panie Asasyn. Przed chwilą byłem w twoim tym. Czerwona paprika. Co ty masz dla mnie? Nic nie masz ciekawego. Kusarz. Kusarz na pewno coś ma. A, gówno. Hehehe, jak zwykle. Dobra, czy coś jeszcze tu znajdziemy? Blacha. Mnie to cieszy. Łopata. Drewna dużo będzie trzeba. Będzie to długa ucieczka. Tak, mogę tutaj przyjść. Dobra. To mogę sobie zrobić z tym pilnikiem. To też sobie złączymy. Poczekajcie, prowizoryczne narzędzie trzeba zrobić.
No jak to zrobić? To jak to ugryźć? Mamy dużo folii, za dużo tej folii jest. Łopata mi się przyda, taśmy nie ma. Dobra, mogę tu na razie zostawić rzeczy. To mogę komuś dać. Pan GTA, pan Lewiatan możemy dać to panu Lewiatanowi. Co możemy zrobić? Na pewno widelce trzeba tam skopać tą ścianę. Tam nie powinni strażnicy wejść, więc się nie powinienem bać. Więc mogę tam iść kopać chyba na chillku. Nie, żadnych pryszniców nie bierzemy. Mam. Albo nie, walić to. Drewniana podpora to mi się przyda. Tu jest kamera, patrzcie. Dobrze, że ja nie robię tutaj, bo tam jest kamera. Mam nadzieję, że mogę tu trzymać rzeczy. Nie powinni tu oni tu nie przychodzą, tak jak miałem zrobione w tamtym więzieniu. Więc to nie powinno być dla mnie problem. Lewiatan, a masz to. Się ucieszysz, będziesz mnie może lubił trochę bardziej. Kusarz mnie trochę nie lubi, ale tam drewno jest, a drewno mi się przyda i to nieźle. Strażnik też mi się mundur strażnika przyda, ja już sobie go kupię. Musimy się przygotować już na ten wyjazd. Będzie praca zaraz pewnie. Ale dobra, za tą robotę jest dobrze. Mamy szybkości mało, inteligencji też tak średnio. Tam jest narzędzie ogrodnicze, a my jesteśmy tutaj. A jak się robi ubrania? Czekajcie, ja tu widelec wyrzucę. A, muszę tak dawać. Czekajcie, mam pomysł, zrobię coś takiego. Dobra, żeby tutaj zrzucić sobie mundur.
No plus też tego, że to jest tak dzikie więzienie, że to nikt nas nie kontroluje. No ale Sancho Pancho, nie? No to kurde, to jest więzienie naszych marzeń. Dobra, kopiemy dalej. Na górę nie wychodzimy, ale dobra, będzie mu trzeba tutaj zrobić podkop. Ale musimy zrobić wielofunkcyjne narzędzie, dopiero wtedy zaczniemy kopać, czyli to może długo potrwać i podpór musimy nawalić sobie dużo. Dobra, ale jest pomysł. Ciężki, ale pomysł. Zawsze będzie tutaj miejsce. Lekkie obciążki, super, bo ja chciałem zrobić te mocniejsze. To weźmiemy, to widelec zostawimy na razie. To możemy spuścić w kiblu. O kurde. Czy mogę cegłę gdzieś spuścić? Poszła, super. Przenieśmy może wszystkie rzeczy, które mamy nielegalne tam. Taśmy mamy dużo. Tak, wszystko jest legalne. Tylko te folie, za dużo tej folii mam. Może zróbmy worek na kontrabandę, się nawet nie przyda. Broń, blacha, z czym mogę blachę? Tak, mogę zrobić łopatę. Ta, cyk, cyk i cyk. Licha łopata, dobra. Dobra, mamy na razie fulla. Nie, to weźmy, bo zaraz tu przyjdzie strażnik. Nic przydatnego nie macie. Tam chyba nic więcej nie widziałem przydatnego ogólnie w samym miejscu, w którym jesteśmy, ale dobrze, jest plan. Gra z Jowisza i z Gothica. Ale właśnie są. The heck? Pan zły, dokopać mu mam? Nie. Nie, idzie więcej panów strażników.
Dobra, wieczorny apel, super. My nie mamy na pewno nic, nic nie mamy nielegalnego, subcio. Dobra, mamy już jakiś progres. Jesteśmy w jakimś budynku. Gorzej jak nas złapią, bo nie wiem, gwoździe. Wiem, że da się zrobić tam właśnie jest samochód na dworze, a wiem, że z gwoździ jest chyba ten. Gwoździe. Kastet, jest taki kastet. Kasztet na ziemię chodzi pewnie na... No właśnie, tylko my nie zrobimy tego, bo nie mam pieniędzy. Niezbyt fajnie. Dobra, może zrobimy trochę burd, co? Jednak te burdy są opłacalne będą. Dragon i Lewiatan, super. My mamy jeszcze chwilkę, to możemy się pouczyć. Ja mam mundur, wszystko, więc myślę, że jesteśmy w dobrym miejscu. Dużo taśmy, dużo... O Jezu, narzędzie wielofunkcyjne powinno nam starczyć, myślę, bo tutaj nie ma dużo chyba do kopania. Są też miny, co najgorsze. Kolejnie można wejść, pewnie zobaczymy pod ziemią, tak strzelam. Ale tutaj kończymy nasz odcinek. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!